Witam w kolejnym odcinku Super Game Show Meister. Dzisiaj kolejna wersja milionerów, która swój początek miała w roku 2000. Jest to wersja norweska, która nosi nazwę Vil du bli millionær. Ta pani, która jest na zdjęciu obok, to ostatnia prowadząca tego programu. Program miał trzech prowadzących, których nazwiska nie pamiętam w tej chwili, ale ogólnie formuła przez <clears throat> całe 8 lat emisji nie ulegała jakimś wielkim zmianom. No jak już powiedziałem, norweska wersja Milionerów zadebiutowała w roku 2000, była nadawana do 2006. Potem była kilkumiesięczna przerwa, nawet dużo ponadroczna. I w roku 2008 powróciła na jakiś czas. Zreaktywowana wersja. Przez ten cały czas w norweskiej wersji były używane tylko trzy podstawowe koła ratunkowe. Pół na pół, telefon do przyjaciela i pytanie do publiczności. Norweska wersja Milionerów była nadawana na antenie prywatnej stacji telewizyjnej TV2. Jak wyglądała drabinka? No cóż, pierwsza drabinka z lat 2000-2006 to drabinka, gdzie można było wygrać 2 miliony koron norweskich. To nie jest dużo, ponieważ korona norweska nie stoi aż w porównaniu ze złotym aż tak mocno, jak na przykład dolar czy euro. Ale na warunki norweskie to jest dosyć sporo pieniędzy. Było 15 pytań, zresztą przez cały okres trwania teleturnieju było 15 pytań, tylko były dwie różne drabinki. To jest pierwsza. Tutaj pierwsze pytanie było, no, pierwsze 5 pytań było normalne, nie tak jak w polskiej wersji, tylko że było o 1 zero więcej. Piąte pytanie, pierwszy był gwarantowany 10 tysięcy koron. Potem szóste pytanie za 20 tysięcy, siódme za 40, ósme za 60, dziewiąte za 80, dziesiąte za 100 tysięcy koron. To jest drugi próg gwarantowany. Potem 200, 300, 500 tysięcy, 1 milion i główna nagroda 2 miliony koron. To były lata 2000-2006. Natomiast po reaktywacji drabinkę nieco zmodyfikowano. Co prawda do 10. pytania, nawet dalej, nawet do 12. pytania, wszystkie stawki pozostały takie same, czyli do 300 tysięcy. 13. pytanie, zamiast 500 tysięcy koron weszło 400 tysięcy koron. 500 tysięcy koron zostało przesunięte na 14. pytanie, natomiast główną nagrodą zamiast 2 milionów koron był już tylko 1 milion. I tak to wyglądało w roku 2008. Należy wspomnieć, że Norwegia była pierwszym krajem, w którym został zrealizowany tak zwany format Hot Seat, o którym być może zrobię oddzielny odcinek, ale tylko być może, ponieważ ten format mi się nie podoba i według mnie nie jest zbyt godny uwagi. Ale jeśli chcecie, to jakoś już się wysilę, niech będzie. A teraz dziękuję Wam za uwagę, oglądajcie, subskrybujcie, zostawcie łapki w górę i do zobaczenia.